Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na kopanku. Taki terenik. Taki tereniczek tu. Dzisiaj niegórzyste tereny. Tu ładnie posiane, po tym oczywiście chodzić nie będziemy, bo nie wolno. Pięknie obrodziło. Pierw na początku se to pole zrobię. Dobra, jak coś będę miał ciekawego, to się włączę. Witam serdecznie. Pierwszy taki lepszy sygnałek. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. I wyszedł Franciszeczek. Medal z Franciszkiem Józefem. O, proszę zobaczyć. No taka znajdka, hej. Nie będę go tarł, bo nie chcę go zniszczyć. A nie chcę go po prostu zniszczyć. Jak się go wyczyści, no to będzie piękny. No, powiem wam, takie znajdeczki, no to hej. Super. Takie znajdeczki to super. Na takim tereniku. Piękny. Po prostu piękny. Nie chcę go tu, no nie chcę go tutaj trzeć. Jak go oczyszczę, to na zdjęciu wam go pokażę, jak będzie wyglądać. Po oczyszczeniu, bo naprawdę go nie chcę trzeć. Nie chcę go zniszczyć, bo jest w pięknym stanie. Dobra. Super. Do następnego dołeczka. Hej. I kolejny sygnałeczek. I moneteczka ładnie. Zobaczymy, co to za monetka. No, powiem wam, że pole zarąbiste. Co to za moneta? A piątka perelowska. Myślałem, że coś lepszego. Który? 80 który? 87 rocznik.
No, niestety tylko tyle. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że taki Wilhelmik jeszcze nam wejdzie. Dobra, do następnego dołeczka. I kolejny sygnałeczek. Kolejny sygnałeczek. Widać monetkę. Oficjalnie. Mnie tu gryzie. Oficjalnie, co to mamy? 10 groszy. 10-groszóweczka tylko. No, 92. Taka zielonkawa. Ach, skubana. Dobra, do następnego dołeczka. Kolejny sygnałeczek. Już żem sobie odkopał. Tutaj. I jak się nie mylę, to będzie monetka. Ach. Co to mamy? 20 groszy PRL. PRL. PRL-szyk. 77 rok. Dobra, chyba burza idzie. Idzie chyba burza. Dobra. Do następnego dołeczka. Kolejny sygnałek, panowie. Proszę zobaczyć, z jakiej głębokości. Takie coś. Proszę zobaczyć. Pinpointer. Proszę zobaczyć. Jak się nie mylę, to będzie klamerka. Proszę. Proszę zobaczyć. Klamereczka od paska. Na głębokości gdzieś ponad 30 cm. Powiem wam, że dobra to nokta. Ja cię knoc. Jak będę jeszcze wiedział troszeczkę więcej o tym Simplexie, bo już tak naprawdę wiem dużo, ale nie chcę na razie nic mówić jeszcze. Jak będzie moja wiedza jeszcze większa na temat zasięgów i kopania, jeśli chodzi o ten wykrywacz, to wtedy wam powiem dwie ważne rzeczy, ale na razie muszę się jeszcze upewnić. Z samutkiego dołu. Niewiarygodne. Taka malutka klamerka.
Dobra. Plądrujemy dalej. <laughs> Dobra, do następnego dołeczka. Kolejny sygnałek. No powiem wam, panowie, że to pole to jest po prostu rewelacja. Kolejna monetka. Tutaj. Kocham te zielonkawe monetki. Nie wiem, co w nich jest, ale chyba każdy lubi je. Co to mamy? Dwójeczka. Dwójeczkę mamy, dwójeczka. Rok. Też nie chcę za bardzo trzeć, bo później se ładnie je wyczyszczę. 1900 chyba ósmy. Mi się wydaje. 906. Dwójeczka. No powiem wam, że to pole robi robotę. <laughs> No i Simplexik też robi robotę, oczywiście. Dobra. Do następnego dołeczka, hej. Kolejny sygnałeczek. Moneteczka. Samego dołu, panowie. Żeby was nie skłamać. Normalnie samego dołu. Co to za monetka? Chyba PRL-ek. To jest tak wszystko głęboko. Co to za moneta? Czyżby nie PRL? O nie, chyba nie PRL. Polowe czyszczenie. O nie, panowie. Słowacka albo czechosłowacka. No jaja. No, czechosłowacka. Mhm. Czechosłowacka monetka. Takie to można tak wyczyścić, bo to... Ale gryzą komary, ja cię noc. Zobaczymy tu sobie, wytrzemy to. Jakaś no, dziesiąteczka. Dziesiąteczka to będzie rok, który? 1900. 1900. No zobaczymy. Ale gryzie mnie komar. 1900 chyba 54.
1954. Czechosłowacka. 70 lat leży. Z samego dołu. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem głębokości tego wykrywacza. Po prostu i bez słuchawek. Nie trzeba mi słuchawek. Nawet. Takie poletka. Piękne zboże rośnie. Obok płynie rzeka. Coś pięknego. I moneteczki. Wszystko, co musi mieć poszukiwacz skarbów. Piękną naturę, wykrywacz, łopatę i tyle. Dobra, bo tam chmureczki już idą. Dobra, do następnego dołeczka. Kolejny sygnałeczek. Coś takiego wykopałem. Coś takiego wykopałem na koniu. Żołnierz na koniu. Patrzcie się, ile komarów. Jasny gwint. Jakiś, no coś na koniku. Dość ciężkie, nie wiadomo, czy nie srebrne. Patrzcie się, panowie, może być srebro. No. Bardzo ciężkie. No, powiem wam, że chyba srebro. No. Ale powiem wam, znajdki tutaj, panowie. Szok. Ale ładne stanie ta figureczka. Dobra. No. Coś takiego. Może być ze srebra. Oczyszczę ją, jak będę montował film, to zrobię zdjęcie z wyczyszczonego. Zobaczycie se, co to było. Strasznie ciężkie. Dobra, do następnego dołeczka. Jeszcze chwileczkę pochodzę i biorę się do domu. Kolejny sygnałek. Powiem wam, że ta nokta jest po prostu nie do uwierzenia. Proszę zobaczyć, z jakiej głębokości, żeby was nie skłamać, tu było. No tu. Tu gdzieś było. Takie coś? Co to jest? Normalnie jak złoto. Ale to złoto chyba nie jest, niestety. Myślałem, że obrączka. Idzie burza, więc będziemy się już brać. To był ostatni sygnałeczek już. W aucie zrobimy podsumowanie. No niestety, nie złoto. <laughs> Dobra.
No, jestem już przy aucie. Podsumowanie wykopeczków, godzinka, no półtorej godzinki byłem. No, najważniejszy medalek. Z tego jestem bardzo zadowolony. Wilhelm. Kiedyś podobny znalazłem, ale dalej. To cieszy, jak się taki medal znajdzie. To cieszy. Ale gryzą komary. No jak to ładnie oczyszczę, to będzie zdjęcie do filmu. Tam. Teraz tak, czechosłowacka monetka. Dziesiąteczka. Dziesiąteczka, ten konik. Może być srebrny, bo ciężki. To dopiero po oczyszczeniu. Klamerka. 20 groszy. Który rok? 77. 5 złotych. 10, no i oczywiście dwójeczka austriacka, jeszcze austro-węgierska, 1900. 1900 rok. Czyli ma ile? 100, 120 lat. Ja cię noc. 120 lat monet. Dwójeczka. No tu ją chyba łopatą rąbłem. Delikatnie. Albo pług jechał i ją przetegował. Ładna. Zielonkę ładnie. No i to. Dobra. Trzymajcie się i do następnego wypadu. Hej.